Witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, jest to który już 22 vlogmas nasz. Nie wiem, prawdopodobnie będzie to ostatni vlogmas mój, który będę robiła, dlatego że po pierwsze chcę się skupić jednak na moich domownikach, którzy przyjadą. Chciałabym spokojnie przygotować z nimi tutaj te święta. I po prostu nie wiem, czy fizycznie po prostu dam radę. Nie chcę ich też krępować, bo oni również przyjeżdżają tutaj po to, żeby odpocząć i nie chciałabym ich za mocno angażować w kręcenie filmów. <clears throat> I oczywiście, jeżeli nam wyjdzie, że jednak nakręcimy te filmy i nie sprawią one nam żadnej trudności, no to oczywiście to ja Wam pokażę te filmy jak najbardziej, bo ja lubię bardzo robić te filmy, ale to jednak, wiecie, to jest jednak, zajmuje to dosyć dużo czasu, a te przygotowania do świąt również. A ja nie chcę być zmęczona, zestresowana wtedy, kiedy moi bliscy przyjeżdżają do domu. Chcę poświęcić im czas i chcę po prostu, żeby było miło i sympatycznie. Oczywiście bardzo lubię z Wami spędzać czas. Być może będziemy nakręcać tutaj różne rzeczy, jak gotujemy, czy jak się po prostu razem spędzamy czas. Natomiast słuchajcie, samo montowanie, później danie tego filmu na YouTube, opis i tak dalej, no to po prostu jest to dla mnie czasochłonne, bardzo czasochłonne. Nie tyle, wiecie, nie wiadomo <clears throat> jak trudne, <clears throat> przepraszam, ale właśnie jest czasochłonne. Ja bardzo lubię z Wami spotkania i myślę, że te wszystkie spotkania nadrobimy po prostu po świętach, bo przyjdzie okres również, kiedy będzie święta, święta i po świętach i taki film na pewno zrobimy i sobie pogadamy, porozmawiamy wtedy na ten temat. No i również porozmawiamy sobie o tym, co przyniesie nam nowy rok. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Ale dzisiaj jeszcze bym chciała zrobić z Wami śledzie, które będę robiła zaraz i po prostu te nieśmiertelne, słuchajcie, i według mnie najlepsze śledzie, mianowicie śledzie w oleju. Są bardzo proste do zrobienia, nie wymagają od nas nie wiadomo jakich umiejętności kulinarnych, natomiast zawsze są fantastyczne. Także zapraszam na ten przepis, za chwilę będziemy go robić. Zaczynamy robić śledzia. I tak jak wspominałam, to będzie śledź, który jest bardzo prosty do zrobienia. On nie wymaga od nas żadnych umiejętności. To są śledzie bardzo proste, ale ja po tych wszystkich wykwintnych potrawach, jakie jemy na święta, bardzo często właśnie mam ochotę na kawałek śledzia w oleju.
Do takiego śledzia ja mam tutaj 1,5 kilograma, bo jakie półtora, około pół kilograma, może trochę więcej, 70-80 gram, ale to już nie jest takie istotne śledzia. Olej mam słonecznikowy i dwie cebule słodkie. Ja mam słodkie cebule. No i będę potrzebowała jeszcze do tego cytryny, ponieważ ja skrapiam te śledzie cytryną. Jeżeli chodzi o co? O co? A, już wiem, co Wam chciałam powiedzieć. Kulinaria kulinariami, ale ja nie wiem, czy Wy wiecie, że dzisiaj jest 22 grudnia i od dzisiaj zaczyna nam przybywać dnia. Wczoraj był najkrótszy dzień. Bardzo, bardzo krótki dzień był. Myślę, że wszyscy już odczuwamy ten brak słońca. Także ja przynajmniej się bardzo cieszę, że nareszcie będzie przybywało dnia. I dzisiaj jest dzień, że chociaż troszeczkę, ale już będziemy mieli dłuższy dzień. Ale wracajmy do naszych śledzi. Posłuchajcie, mam śledzie, to są matiasy, ale jeżeli macie możliwość dostania śledzi solonych, ja wiem, że przy nich jest trochę roboty, ale naprawdę one są przepyszne w oleju. No niestety ja nie mogłam w ogóle, nawet nie widziałam w tym roku w sklepach nigdzie solonych śledzi, a jak były, no to pamiętam, chyba były w listopadzie, czy chyba w listopadzie widziałam gdzieś tam, no ale w listopadzie nie będę kupowała śledzi na grudzień, na końcówkę grudnia. No i niestety mam matiasy, ale czy niestety, słuchajcie, trafiły mi się bardzo ładne, fajne te matiasy mi się trafiły, bardzo dobre w smaku są. Oczywiście te matiasy są wymoczone, moczyłam je koło 2 godzin i wtedy trzeba też, słuchajcie, próbować. Oczywiście w międzyczasie, jak moczycie śledzie, no to wymieniamy wodę. No i pamiętajmy zawsze, żeby to była zimna woda, żeby nie robić tak, jak nie powiem, kto zrobił kiedyś, że zalał ciepłą wodą. Nie, <laughs> zimną wodą. Dobra, zaczynam sobie kroić śledzie i oczywiście kroimy tak, na takie kawałeczki śledzie, na jakie lubimy. Jeżeli lubicie większe kawałki, no to jak najbardziej większe. Ja akurat lubię takie troszeczkę mniejsze, dlatego że czasami mam ochotę tylko, o, i zobaczcie, tu będziemy kroić te śledzie. Ja kroję w takie ukośne paseczki, nieduże. O, tak jak mówię, każdy kroi śledzie tak, jak lubi, ale oczywiście, słuchajcie, musimy spróbować tego śledzia, jaka jest słoność tego. Pyszne te śledzie są. Naprawdę bardzo dobre mi się śledzie trafiły.
Co prawda byłam w takim punkcie u nas w Szczecinku, gdzie po prostu z polecenia powiedziano mi, że tam są dobre śledzie. No i rzeczywiście są tam dobre śledzie. Nie chcę tutaj robić nikomu, ale pyszne, pyszne są te śledzie. Dobre bardzo, rzeczywiście, takie te matiasy, takie. Ja używam do tych śledzi cebulę słodką, no bo ja coś ostatnio nie lubię mi tej takiej ostrej cebuli. Ja pewnie nie powinnam tego mówić, ale po prostu jakoś tamta cebula mi tak ciężko po tej cebuli, a po tej słodkiej jakoś fajnie. A lubię bardzo surową cebulę i ta słodka cebula naprawdę jest świetna. Ona nie jest taka zajadła, wiecie, i wtedy jak się je, to po prostu czuje się tą słodycz cebuli. No i zobaczcie, mamy pięknie już śledzie pokrojone, oczywiście w mojej vlogmasowej miseczce. No i teraz pokroimy cebulę. Cebulę też sobie kroicie tak, jak lubicie, albo w taką drobniejszą kostkę, albo w grubszą, albo w plasterki, półksiężyce, w piórka, w kostkę. Naprawdę tak jak lubicie, tak sobie tą cebulę kroicie. Ja akurat lubię tak dosyć grubo cebulę, zwłaszcza jak mam tą słodką. To ja wtedy dosyć grubo ją kroję i od razu dajemy do śledzi. Nic nie trzeba tutaj, słuchajcie, wydziwiać. Także dajemy do śledzi. Ona jest fajnie, bo jak ja robię tą grubszą kostkę, to wiecie, ja nie muszę wtedy, nie muszę, wiecie, tak starannie, tylko cyk, cyk, tą cebulę dosyć szybko kroję. No i ta słodka cebula, ona nie ma tego właśnie, <laughs> wiecie co, że można kroić i się nie płacze po tej cebuli. Także jest fajnie. O, dobra, weźmiemy tu jeszcze. No ja daję mniej więcej na tą porcję dwie cebule. Oczywiście, jeżeli wy lubicie bardzo cebulę i chcecie więcej, no to to jest właśnie taka fajna potrawa, że każdy robi, słuchajcie, już tak jak lubi. Więc czy dajemy pieprzu tak jak lubimy, czy cebuli, no po prostu Po prostu tutaj jest taka dowolność i praktycznie, no cóż to za praca, zobaczcie, minuta 8 i już mamy, zaraz będziemy mieli śledzie. Poza tym te śledzie, naprawdę one dosyć długo, <clears throat> jeszcze jak zamkniemy sobie w słoiku część śledzi, naprawdę, naprawdę one dosyć długo stoją, nic się z nimi nie dzieje, więc można je sobie zrobić dużo wcześniej i to jest fantastyczne. Ja teraz wezmę, a po co ja wzięłam dwie deski? A pewnie chciałam cebulę, słuchajcie, kroić odruchowo na czymś innym, ale to idzie do cebula do śledzi, więc co ja potrzebuję? Pieprzu potrzebuję. Ja pieprz zawsze daję, no trzeba się trochę nakręcić, ponieważ ja lubię pieprz po prostu dosyć dużo pieprzu, ale może o tak zobaczę, może później najwyżej dodam. Do tego dajemy ten listek laurowy, ziele angielskie i listek laurowy. Ziela angielskiego ja daję mało, bo ja nie lubię, on ma zbyt wyrazisty, słuchajcie, taki smak i jak za dużo tego ziela, ja dosłownie na takie to daję 4, koniec, finito, więcej nie daję. 4 takie kulki i kilka listków tutaj tych laurowych liści, no 3 liście, no może jeszcze taki malusieńki, więcej nie. Słuchajcie, z tym zielem angielskim kiedyś mi się zdarzyło, że dostałam bigos. I ktoś tak dużo dał tego ziela angielskiego, że słuchajcie, ja nigdy nie zdawałam sobie sprawy, jak mocny i smak ma to ziele angielskie, że ten bigos był po prostu aż niedobry. A że nie bardzo mi tak wypadało, wiecie, no nie zjeść tego bigosu, no to po prostu trochę się męczyłam i do dzisiaj pamiętam ten smak tego ziela i to pewnie ktoś przez pomyłkę tak dał, dlatego że bigos był bardzo, wszystko było w nim pyszne, poza tym właśnie dominującym smakiem ziela. Posłuchajcie, ja teraz do tego dam cytrynę. Sobie tutaj weźmiemy, wciśniemy cytrynę jeszcze. No to jeszcze zobaczymy, czy damy. Damy cytrynę. To tak trzeba uważać, żeby, o, tu pestki, o, żeby nam trochę kwasu tu doszło. I tak sobie bardzo lubię właśnie z cytryną.
Jeszcze wyciśniemy, bo będzie wtedy pysznie. Dobra. No i dodamy jeszcze teraz oleju. Dodamy oleju i wszystko pięknie wymieszamy. Tak jak Wam mówiłam, ja mam tu olej słonecznikowy. I wymieszamy teraz nasze śledzie z cebulą, z przyprawami i będzie po prostu, słuchajcie, pyszne. Tak jak mówiłam, jeżeli chodzi o kawałki śledzi, to robimy takie, jakie lubimy, cebulę taką, jak lubimy. Jeżeli lubimy taką drobniusieńką kosteczkę, dajemy drobniusieńką. Jeżeli taką, tak jak ja, lubicie na ząb, taką słodką, no to po prostu dajecie sobie tak, jak lubicie. Słuchajcie, ja mam śledzia zrobionego. Oczywiście go nie solę, bo już ta sól, która jest w tym śledziu, ona przejdzie tutaj do naszego oleju i będzie wszystko pasowało. Co tu można jeszcze dać? Można jeszcze dać przyprawy, można jakieś przyprawy dać, ale ja akurat w tym roku nie mam ochoty, natomiast można sobie tutaj jakąś przyprawę, którą lubicie, leciutko dodać. Dzisiaj u mnie będzie naprawdę tylko pieprz, cytryna, olej i cebula. Nic więcej. I na takiego śledzia dzisiaj mam ochotę i tak sobie zrobię. Natomiast to, co mówię, tu nie trzeba specjalnych zdolności, tylko ewentualnie to, co lubimy, możemy dodać i jest fajnie. Ja oczywiście muszę sobie część śledzia przełożę sobie tutaj do miseczki, żeby było już tak sobie czekało ładnie. Natomiast resztę śledzia włożę do słoika. Włożę do słoika, tu jeszcze tak ładnie położymy trochę tego śledzia, żeby tak ładnie wyglądał. <clears throat> Słuchajcie, jeżeli wsadzicie do słoika i będzie trochę za mało oleju, no to wystarczy dolać olej do tego słoika, zakręcić i tak jak Wam mówię, naprawdę ten śledzik postoi i jeszcze po świętach zjecie go z bardzo dużym apetytem. Ja myślę, że dzisiaj, jak widzicie, przy takim śledziu pracy dużo nie ma.
I tak jak Wam mówiłam, słuchajcie, nie wiem, czy się spotkamy jutro, ale jeżeli coś mnie najdzie i będę miała jakiś film i coś mi się, no to wtedy ewentualnie tak. Ale nie wiem, czy się zobaczymy jeszcze przed świętami, tak jak mówiłam. Dlatego chciałabym Wam życzyć bardzo dużo zdrowia. Chciałabym Wam życzyć dużo ciepła domowego, takiego, słuchajcie, tych rodzinnych spotkań, które po prostu są najważniejsze. To, żebyście byli wypoczęci na te święta, żebyście nie robili, że najważniejsze porządki, najważniejsza jest potrawa, że ten stół ma się uginać od potraw. Nie. Najważniejsi są ludzie, którzy siedzą przy tych stołach i choćbyście mieli naprawdę skromnie stół zastawiony potrawami świątecznymi, to ważne jest to po prostu, kto przy tym stole siedzi i jaka jest atmosfera przy tym stole. Jeżeli będziecie ludźmi zadowolonymi, pogodnymi, niezmęczonymi, to uwierzcie mi, że po prostu będzie o wiele milej. I między innymi dlatego ja <laughs> doszłam do wniosku, że nie będę robiła więcej tych vlogmasów. Ale życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego, zdrowia, ciepła, pogody ducha, dużo tolerancji wobec wszystkich ludzi na świecie i naprawdę, naprawdę wszystkiego najlepszego życzę. Do zobaczenia prawdopodobnie po świętach. Trzymajcie się, cześć!